Cześć, zapraszam Cię do wspólnej praktyki jogi dla bioder. Zaczniemy sobie dzisiaj w wygodnej pozycji siedzącej. Wyciągnij kręgosłup, rozluźnij jej ramiona, zamknij sobie oczy i skup swoją uwagę na oddechu. Zauważ, jak przepływa on przez Twoje ciało. Zauważ jego rytm. Pozostań z tym oddechem, tak aby skoncentrować swoją uwagę na tu i teraz. Wykonaj tutaj jeszcze kilka świadomych, uważnych wdechów i wydechów przez nos. I ostatni oddech. Przy wydechu delikatnie otwórz oczy, odłóż dłonie do tyłu, postaw nogi szeroko na macie i będziemy sobie rozgrzewać nasze biodra delikatnym ruchem wycieraczkowym. Kieruj kolano w stronę pięty, zachowując między nimi trochę odległości, tak aby przede wszystkim było Ci tu wygodnie przekładać nogi z jednej strony na drugą. Nie śpiesz się tutaj, nie zapadaj się też w klatce, kieruj swoje serce do góry i wyciągaj szyję. I tym razem wróć kolanami do środka, przejdź sobie do podporu, dłonie pod ramionami, kolana pod biodrami. Kilka razy kot, krowa, wdech, opuść brzuch, popatrz do góry, wydech, kot. Zaokrąglij mocno plecy, popatrz na pępek. Wdech, krowa, wydech, kot. Połącz te ruchy ze swoim oddechem. Pozwól na to, aby kręgosłup się rozgrzał.
I stąd przejdź do zataczania dużych kół całym ciałem. Najpierw kilka razy w jedną stronę i kilka razy w drugą. Wróć do podporu, neutralna pozycja. Odłóż łokcie tam, gdzie były wcześniej Twoje dłonie. Zaczep lewą stopę o ziemię i delikatnie pokieruj kolano na bok. Zostaniemy sobie z tym ćwiczeniem przez chwilę. Staraj się robić to uważnie i spokojnie. Nie śpiesz się. To wcale nie musi być duży ruch. Ważne, żeby Twoje kolano szło z linią biodra w bok i do dołu. W bok i do dołu. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Rozluźnij nogę i zmień stronę. To samo ćwiczenie, prawa noga. Tyle, ile możesz. Pamiętaj, że druga strona może się różnić i zakres Twojego ruchu będzie większy, mniejszy albo nawet taki sam. To wszystko zależy od tego, jakie są Twoje biodra i jak się dzisiaj czują. Także na spokojnie. Rozgrzewamy je tutaj. I ostatni raz. Odłóż kolano do maty, wróć na dłonie. Unieś lewą nogę w bok i pokieruj kolano w tył. Zataczamy teraz duże koła. Kilka razy. Tyle, ile możesz, cały czas trzymając aktywny brzuch i pracując uważnie biodrem. Zmień kierunek swoich krążeń. Te ruchy powinny być przyjemne. Z wdechem wyciągnij nogę, wyprostuj ją za siebie i pociągnij w przód, stawiając stopę przy lewej dłoni. Prawą nogę wyciągnij w tył, unieś kolano i w tej pozycji wysokiej jaszczurki odnajdź koła, przenosząc ciężar z nogi na nogę, delikatnie bujając się z jednej strony i zmień kierunek. Kilka razy.
Zatrzymaj, odłóż kolano, zabierz lewą nogę w tył i zmienimy stronę. Prawa, duże koła. Obojętnie w którą stronę zaczniesz. I tak zrobimy w obie. Spokojne ruchy. Zmień kierunek. I tym razem wykop prawą nogę w tył, odstaw prawą stopę. Przy prawej dłoni unieś lewe kolano, wyprostuj lewą nogę. Wróć do wysokiej jaszczurki i zacznij rysować duże koła na macie. Kilka razy w jedną stronę i kilka razy w drugą. Zatrzymaj się, odłóż kolano, pociągnij nogę w tył, popraw pozycję podporu. Zaczep palce o matę, unieś kolana i wyciągnij ciało do psa z głową w dół. Ustaw pozycję tak, aby było Ci wygodnie, wydłużyć kręgosłup, rozluźnić głowę. Kolana mogą być ugięte, pięty uniesione nad matę. Wdech, prawa noga idzie do góry i z wydechem postaw stopę pomiędzy dłońmi, opuść kolano do ziemi, lewe kolano i odłóż dłonie na biodra, upewniając się, że tworzysz nogami kąty dziewięćdziesięciu stopni. Podkul miednicę, aby wyciągnąć przód lewej nogi. I zatrzymujemy się tutaj. Oddychaj głęboko i spokojnie nosem. Postaraj się, aby wydech rozluźniał Cię w tej pozycji, szczególnie jeżeli masz napięte zginacze. To może być dość intensywna pozycja, także pamiętaj, aby oddychać. Odłóż prawą dłoń na prawej nodze, lewą wyciągnij za uchem i pokieruj w prawy bok. Wyciągnij lewą stronę ciała. Kilka spokojnych oddechów.
Z wdechem wróć do centrum, odłóż dłonie na biodra i pokieruj ciało do boku, tak aby skierować się do długiej krawędzi maty. Niski wojownik. Zacznij uginać prawą nogę, wychodząc kolanem nad kostkę. Tyle, ile pozwala Ci Twoja kostka, to nie muszą być duże ruchy. Pamiętaj, aby trzymać aktywny brzuch tutaj, nie wypychaj pupy w tył, ani nie przechylaj ciała do przodu. Pracują nogi, pracuje biodro. W dół, wdech i zatrzymaj się tutaj. Poddychaj chwilę i wróć. Pięknie. Skieruj klatkę do nogi, odłóż dłonie, wyjdź do psa z głową w dół. Zmienimy stronę. Wdech, lewa noga do góry, pociągnij stopę pomiędzy dłonie, odłóż kolana na matę, odłóż dłonie na biodra. Upewnij się, że kolana tworzą kąt dziewięćdziesięciu stopni. Podkul miednicę i zatrzymaj się tutaj chwilę, oddychając głęboko przez nos. Kolejnym wdechem dodamy wyciągnięcie prawej ręki w lewy bok. Parę oddechów tutaj. Spokojny wdech i spokojny wydech. Rozluźnij pozycję i przekręć ciało do długiej krawędzi maty. Niska pozycja wojownika na lewą nogę.
Dłonie na biodrach i lecimy do dołu i wydech góra. Wdech do dołu tyle, ile możesz, wydech góra. Kilka razy bez pośpiechu. Połącz ten ruch z oddechem, pamiętając o tym, aby plecy zostały proste, nie wypinamy pupy w tył, nie przechylamy się do przodu. Zatrzymaj się w dole, poddychaj i powoli wróć do góry. Pokieruj klatkę w stronę nogi, odłóż dłonie na matę i wybij się do psa z głową w dół. Kilka oddechów tutaj. Wydłuż nogi, wyciągnij kręgosłup. Wdech, pokieruj wzrok na dłonie, odłóż kolana do maty i usiądź sobie wygodnie. Zacznijmy sobie kołysać naszą prawą nogę. Lewą odłóż tak, aby było Ci wygodnie. Lewą dłonią złap za stopę i prawą za kolano. Możesz zostać tutaj i bujać nogę z boku na bok lub złapać troszkę bliżej, kierując kolano i stopę w zgięcia Twoich rąk. Wybierz sobie odpowiedni chwyt i zacznij bujać nogą z boku na bok, ruszając delikatnie biodrem. Pamiętaj, aby tutaj nie zapadać się, tylko próbować wyciągnąć kręgosłup do góry. Jeszcze chwilę. Możesz nawet zamknąć śmiało oczy. Powoli zatrzymaj te ruchy. Wyciągnij lewą nogę przed siebie w kąt dziewięćdziesięciu stopni i odłóż na nim prawą. Przechodzimy sobie do pełnej pozycji gołębia, kolano kostka przeciwnej nogi do przeciwnej nogi. Wyciągnij się, zamknij oczy i pooddychaj. Tyle, ile możesz, górna noga ciągnie w dół. Śmiało, zawsze możemy użyć poduszki, bloczka lub koca pod kolanem lub pod stopą, tam gdzie potrzebujesz. Kilka ostatnich wdechów i wydechów w tej asanie.
Z kolejnym wdechem otwórz oczy, ściągnij nogę i podmienimy strony. Przechodzimy do bujania lewej nogi. Pamiętaj, że masz dwie opcje chwytu. Wybierz ten, który Ci najbardziej pasuje i służy, aby zachować proste plecy i móc pracować nad lewym biodrem. Zamknij oczy i kilka razy noga z boku na bok. Spokojne ruchy. Zatrzymaj, przejdź do gołębia. Lewa noga na prawej, kąt do dziewięćdziesięciu stopni, stopy delikatnie flex. Użyj poduszki, bloczka lub koca, jeżeli jest taka potrzeba. I zatrzymaj się tutaj. Kilka spokojnych oddechów. Zamknij oczy i pozwól na to, aby wydech rozluźniał Twoje biodra oraz pośladki. Ostatni oddech. Delikatnie otwórz oczy, ściągnij nogę i przejdź do leżenia na plecach. Kręg po kręgu, zroluj ciało i odłóż plecy na matę. Połącz podeszwy stóp, otwórz nogi szeroko na boki. Supta Baddha Konasana, asana, w której zakończymy naszą dzisiejszą praktykę i jeszcze poświęcimy chwilę naszym biodrom. Ułóż się tutaj wygodnie, pozwalając nogom swobodnie opadać na boki. Dłonie połóż tam, gdzie czujesz, na ciele lub wzdłuż ciała. Zamknij oczy i skup uwagę na oddechu, na tym, aby tutaj odpocząć. Jeżeli potrzebujesz, użyj koca, poduszek. Zrób tak, aby było Ci wygodnie.
Jeżeli chcesz, zostań tutaj dłużej lub przejdź do klasycznej shavasany. Ja dziękuję Ci bardzo za wspólną praktykę i mam nadzieję, że Twoje biodra podziękują Tobie. Połącz dłonie przy czole, jeżeli czujesz, że to już moment, aby zakończyć praktykę. Dziękuję Ci bardzo i do zobaczenia w kolejnej. Namaste.